Tether Holdings Limited notuje rekordowe zyski. Znany youtuber BitBoy odchodzi z YouTube'a. W tym miesiącu zostaną uwolnione ogromne ilości tokenów. Oglądaj, aby dowiedzieć się, jakie to projekty. Jak zwykle na rynku sporo się dzieje. Ja nazywam się Jakub Card i będę twoim przewodnikiem po świecie kryptowalut. Tether Holdings Limited, czyli firma odpowiedzialna za stablecoin o nazwie Tether, osiągnęła rekordowy zysk netto w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a przyczyniły się do tego głównie odsetki od obligacji skarbowych oraz wydajność innych aktywów. A sam raport z trzydziestego pierwszego stycznia ujawnił, że Tether zanotował zysk netto w wysokości dwa przecinek osiemdziesiąt pięć miliarda dolarów w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z tej kwoty aż jeden miliard dolarów pochodziło z odsetek amerykańskich papierów skarbowych, podczas gdy reszta była efektem inwestycji w złoto i bitcoina. I według dostępnych informacji Tether zatrudnia sto dwudziestu pięciu pracowników, co przekłada się na zysk netto na pracownika wynoszący dwadzieścia dwa przecinek osiem miliona dolarów w samym ostatnim kwartale. A w ciągu tego roku Tether osiągnął łączny zysk netto w wysokości sześć przecinek dwa miliarda dolarów, z czego cztery miliardy dolarów pochodziły z samych obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych i innych inwestycji poza kryptowalutami. I rzućmy teraz okiem na aktywa zarządzane przez Tether. Obejmują one osiemdziesiąt miliardów dolarów w amerykańskich obligacjach skarbowych, blisko trzy miliarda dolarów w bitcoinie oraz trzy i pół miliona dolarów w złocie oraz półtora miliarda dolarów w inwestycjach w Capital Venture. I w odpowiedzi na wcześniejsze obawy społeczności krypto dotyczące potencjalnego ryzyka związane z portfelem, Tether zebrał pięć przecinek cztery miliarda dolarów nadwyżkowych rezerw w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, aby pokryć zaległe cztery przecinek osiem miliarda dolarów zabezpieczonych pożyczek. A sam Tether nie bez powodu jest nazywany najpopularniejszym stablecoinem. Tokeny U S D T stanowią obecnie blisko ponad siedemdziesiąt procent stablecoinów w obiegu. Rynek kryptowalut przygotowuje się na wielkie wydarzenie w tym miesiącu. Wartość tokenów, które zostaną wypuszczone, zbliża się do imponującej kwoty, bo mowa tutaj o dziewięciuset milionach dolarów. A wszystko rozchodzi się głównie o proces vestingu. Zapewnia on bowiem blokowanie zasobów cyfrowych na określony czas, zanim posiadacze uzyskają do nich pełny dostęp lub będą mogli je przenieść ze swoich portfeli. A ta praktyka ma na celu uniemożliwienie wczesnym inwestorów szybkiego spuszczenia swoich tokenów dla zysku, a także zachęcenie do długoterminowego zaangażowania w projekt. I według danych na Token Unlocks w lutym zostaną udostępnione tokeny o łącznej wartości blisko dziewięciuset milionów dolarów. Avalanche będzie odblokowywać największą liczbę tokenów. dwudziestego drugiego lutego wypuści dziewięć przecinek pięć miliona tokenów o wartości blisko trzystu dwudziestu milionów dolarów.
Aptos wypuści blisko dwadzieścia cztery przecinek osiem miliona tokenów o wartości dwustu trzydziestu trzech milionów dolarów. The Sandbox odblokuje dwieście dziewięć milionów tokenów o wartości blisko dziewięćdziesięciu milionów dolarów. Z kolei firma Optimism udostępni swoim głównym współpracownikom i inwestorom dwadzieścia cztery miliony tokenów O P o wartości siedemdziesięciu milionów dolarów. A na sam koniec Sui. Odblokuje ona tokeny o wartości pięćdziesięciu trzech milionów dolarów w ramach swojego nowego programu dostępu społecznościowego. A dla osób, które jeszcze nie wiedzą, z czym się wiąże takie wydarzenie, przede wszystkim może dojść do dużej zmienności cenowej, a w najgorszym wypadku cena danego projektu może po prostu ulec spadkowi. Więc jeśli mieliście zamiar kupować te projekty, to może warto jeszcze poczekać. A po trzech latach intensywnej aktywności BitBoy podjął decyzję o zakończeniu prowadzenia swojego autorskiego podcastu Daily Crypto Show. W dziesięciominutowym filmie, który na dzień nagrywania ma około trzydzieści tysięcy wyświetleń, BitBoy wyznał, że wydaje około sto tysięcy dolarów miesięcznie na opłacenie prawników, a walka z nimi go po prostu przytłacza. A dodatkowo prowadzenie takiego programu najzwyczajniej nie jest tanie. BitBoy przyznaje, że wydaje około dwadzieścia pięć tysięcy dolarów miesięcznie, aby opłacić koszty prowadzenia swojego programu. Ciekawa jest również sama historia BitBoya. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zdecydował się stworzyć własną kryptowalutę o nazwie Bencoin. Doprowadziło to do otwartego konfliktu z firmą, która była właścicielem jego marki. Sam konflikt eskalował, gdy wyszły na jaw romanse Armstronga z dyrektor generalną Bencoin oraz aresztowanie w domu byłego partnera biznesowego. Po tych wydarzeniach sam zainteresowany stracił wiarygodność oraz stracił sporą część widowni. I jest to dosyć smutne zakończenie dla jednego z najbardziej znanych twórców treści związanych z kryptowalutami. Dajcie znać w komentarzu, czy myślicie, że BitBoy jeszcze powróci. A jeśli chcielibyście zabezpieczyć swoje kryptowaluty portfelem sprzętowym, to osobiście polecam wam Decenta. Jest to jedna z firm, która oferuje najlepszy stosunek jakość-cena. Sam osobiście korzystam z tego walletu i naprawdę jestem zadowolony. Jeśli ktoś z was będzie chciał sobie sprawić taki portfel, to serdecznie zapraszam do linku w opisie. I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie wam za oglądanie i widzimy się już w przyszłych materiałach. Na razie, cześć!